Cześć, witam w kolejnym dniu. Tym razem przywitałem Was z zewnątrz, nie z kampera. A to dlatego, że wyszedłem rano i zobaczcie, miejscówka, którą żeśmy znaleźli, wygląda właśnie tak. O, Madiś tam dopomina, że też chce być na vlogu. Także taki plac. Pokażę Wam, jak stoimy. Taką wczoraj znalazłem dzięki Park for Night miejscówę. Zjechaliśmy sobie tu ulicą i zaparkowaliśmy. Powiem Wam, że bardzo, bardzo fajna okolica, spokojnie. To jest taka droga nieuczęszczana, więc samochód tam przyjedzie raz na jakiś czas. I powiem Wam, że mega żeśmy się wyspali. Także okolica tu jest piękna. Byłem się przejść z Madi przed chwilą tak naokoło. Tam dalej jest jakaś taka stanica żeglarska. Tu wyżej gdzieś tam widziałem, że właśnie jest jakaś altana grillowa, to nawet na wprost gdzieś tam widać. Altana grillowa, tam jest jakaś siłownia taka zewnętrzna, tam kościół na początku. No i teraz tak. Asia mówi tak, że fajnie, bo jest ciepło. Mówi: Mario, wystaw krzesełka na zewnątrz. Przed kampera to sobie siądziemy, ale zanim to zrobiła, no to mówi, no to idę sobie umyć głowę. A w kamperze prądu nie ma. Dobrze, że akurat nie mamy tutaj dzięki właśnie wypożyczalni agregat, więc ja za chwilę się biorę za podłączenie agregatu, tak żeby Asia sobie mogła wysuszyć głowę. Prostownicy nie ma, więc włoski nie będą proste, ale będą przynajmniej wysuszone. A i jeszcze jedno, kawa zrobiona, ale musi poczekać, aż podłączę agregat. No trudno, tak bywa. Ja już agregat rozwinąłem, podłączyłem go, także sobie chodzi. Wcale nie jest głośno, jak kabla jest dużo, też jak się go tak odniesie kawałek dalej, to myślę, że nawet nikomu nie będzie przeszkadzał. To jest jedno. I teraz idziemy sprawdzić, czy Asia ma prąd w przyczepie. A zobaczymy. Wróć, nie w przyczepie, tylko jesteśmy kamperem, kurczę. Gdzie to się wszystko miesza w którymś momencie. Jak słyszycie, suszarka działa. Asia, suszysz? Nie słyszy. Suszy? Jak włączyła, od razu agregat zaczął bardziej pracować, tak? Czyli ta moc się jego zwiększyła. Dobra, ja wam pokażę tak. Bo pewnie teraz będzie widać, tylko sobie ściągnę buty, zanim wejdę. Słuchajcie, mamy tak. Na razie jest na zewnątrz, pokazuje 8 stopni. Wewnątrz mamy 22, ale powiem wam tak, że w nocy było chyba 2 na zewnątrz, 2 stopnie na zewnątrz, a wewnątrz żeśmy mieli, wieczór tam podgrzałem, no to wam mówiłem, ale rano jak wstałem, to było coś koło 13,5 stopnia. Ale to wiecie, w tym miejscu, tam przy łóżku akurat nie, wydaje mi się, że było cieplej. Troszeczkę. I włączyłem, słuchajcie, rano szybciutko na piątkę.
I włączyłem na samo grzanie, ale później jakby dołączyłem też od razu możliwość grzania wody. Także widzicie ten dolny, ten jest na 60 stopni woda plus grzanie. Teraz już nie trzeba grzać w środku, więc ja sobie przełączam tylko na wodę, żeby podtrzymać jakąś tam wodę jeszcze, żeby umyć powiedzmy naczynia. No i ta intensywność tu zostaje też na maksa. Więc słuchajcie, bardzo prosta obsługa przede wszystkim ogrzewania i podgrzewania ciepłej wody w kamperze. Dobra, co? Ja mam już kawkę zrobioną. Jak widzicie w naszych kubeczkach. Troszeczkę bałaganu nam jeszcze się zrobiło, ale to za chwilę sprzątamy. No i co? Ja wychodzę na zewnątrz już degustować się tymi widokami i jeszcze, słuchajcie, jak to się mówi? Zaciągać promienie słoneczne? Weźcie w komentarze, jak to się mówi. Korzystaj z promieni słonecznych, korzystaj ze słońca. Dobra, dajcie znać w komentarzach. Kurde, dzisiaj coś pomyliłem w ogóle.
Dzień dobry, strasznie miło mi się dzisiaj z wami przywitać z tego pięknego miejsca. Parking po prostu fantastyczny, nad samym jeziorkiem. Prawie tak samo jak nad morzem. Słonko mnie tu razi niesamowicie po oczach. Jest cieplutko. No aż się wierzyć nie chcę, że to już prawie jest listopad, naprawdę. Ale razi mnie tu strasznie, muszę iść po okulary.
Muszę uważać, żebym nie wpadł tu, bo...
Oj Mario, ja wezmę kamerę, a ty się tam wiesz.
A ja wezmę kamerę, ty wpadnij, tak? Dobra, teraz tam muszę zejść na dół właśnie. Pochodzić po tych głazach i trochę tych kaczek poglądać z bliska.
Patrz, jaka piękna chata.
Przepiękne. Dobro, Mario, kawu się zrobił?
Bardzo dobra.
Jak zawsze. A co pijemy?
Karawaningową kawę.
Tak jest. My żeśmy kawkę wypili. I teraz Asia przeniosła imprezę do środka.
Tak, przeniosłam imprezę, bo robię nam od razu coś na obiadek później, bo tak tu jest pięknie, że po prostu nie chce się nam ruszać, a nie wiadomo, gdzie później będziemy stać. <clears throat> Na pewno pójdziemy na jakiś spacer, musimy Madi trochę wychodzić, więc <clears throat> robię rybę po grecku, a ryba po grecku wiadomo, że musi trochę odleżeć, więc no, teraz ją zrobię, później pójdziemy na spacer, później gdzieś sobie pojedziemy, a później sobie zjemy.
Patrzcie się, korzystając z okazji, że są półki otwarte, zobaczcie, jakie to są głębokie póły w tej integrze. Ile jest miejsca.
Tak, do tej półki wchodzą jeszcze ten koszyczek, ten koszyczek, no i ten. I zostaje mi jeszcze miejsca wolnego.
No dokładnie. Jeszcze tu jest taka jedna. No zobaczcie, też pusta jeszcze.
Całkowicie pusta. No.
No i co? Aha, i z drugiej strony też tu mamy. No tutaj ja sobie trzymam jakiś statyw do nagrywania, o moje jakieś tam spodenki krótkie jeszcze.
Nie wiem, po co ci te spodenki krótkie.
No powiem ci, że dzisiaj jakbym założył, to wcale bym nie stracił na tym.
Tak. <laughs> No. A tutaj mam już ten, warzywka mam już zrobione, gotowe, kończy mi się rybka, wsadzę do pudełeczka, zaleję warzywkami i idziemy z Madusią na spacer.
Zobaczcie, co w kamperach jest takie Trochę irytujące, jak już mamy taki okres właśnie jesienny czy wiosenny, w środku się grzeje, to cała ta szyba przednia i te boczne też są strasznie, strasznie się woda na nich zbiera, bo jest inna temperatura na zewnątrz, inna wewnątrz. I słuchajcie, są bardzo dobre maty do tego typu rzeczy, że ta woda się tu nie zbierała. Mata taka ociepla, izoluje i wtedy jest spoko. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać tutaj, ale mam nadzieję, że tak. A problem, kiedy tych mat się nie używa, powiedzmy na jesień czy na wiosnę, no to zanim jakby ta szyba się wysuszy, no to się leje, ponieważ ona jest potem cała brudna. No dużo roboty z tym jest zawsze, nie? Maty są bardzo, bardzo konkretne i z tego co wiem, to firma Mastercamp też takie maty ma w swojej ofercie, więc będzie można do nich się odezwać. A tymczasem my się wybieramy na spacer. Pogoda, jak widzicie, dalej jest piękna. Asiula tu przed nami już idzie, a Madi się zastanawia.
Jest tak pięknie, tak cicho, spokojnie. Wiatru to nie ma po prostu nawet grama. No ja myślę, że taką pogodę to ja nie wiem, chyba zamawiałam, przez to, że cały tamten tydzień praktycznie, no <clears throat> musiałam przeleżeć, odchorować.
No ktoś tu będzie miał parę godzin czyszczenia, ja ci się opowiadam. Weszliśmy na kemping akurat, nie, który jest tu przy plaży, przy Jeziorze Nyskim i stoją dwie takie przyczepy amerykańskie. Ta jest chyba większa, Montana, a ta mniejsza, ale pokażę wam z drugiej strony. Stoją tu pewnie na stałe, ale powiem wam, że są piękne. Takie tarasy mają, tu chłopaki i dziewczyny wybudowane i od razu mają plażę i jezioro. Także taki widoczek oglądają codziennie. No, pozytywnie pozazdrościć, prawda? Fajnie. Dajcie w komentarzach znać, czy odpowiadałaby wam taka forma stacjonowania w jednym miejscu. Idziemy sobie tym kempingiem i tak właśnie widzimy, że wszystkie te przyczepy, które stoją na tych kempingach na stałe, nie wiem, potwierdźcie to, to są tak zabrudzone, raz, że przez liście właśnie, które padają czy lecą z drzew, te liście gniją na tych przyczepach, ale przede wszystkim właśnie przez odchody ptasie. I to tak wszystko jest, kurczę, nie do doczyszczenia. Ja myślę, że taki właściciel, o, zobaczcie, taki właściciel, który przyjeżdża tutaj na wiosnę, właściciel, właścicielka, właściciele, to powiem wam, że chyba tydzień to mają takiego szorowania, że wow, czyli zero urlopu, samo szorowanie. No chyba, że ktoś fajnie się zabezpieczy na zimę, plandekami i tak dalej, no to pełen szacun. Pływa tutaj jakaś woda taka, ale taka czerwona. Jakby żelaza było dużo, nie wiem. Może ktoś wie nad Jeziorem Nyskim, co to w ogóle jest.
O, nie?
No.
Jak to wygląda?
Takie jak rdzawe czy coś takiego.
No coś takiego, no nie wiem. Dobra, dajcie znać w komentarzach może ten, bo jestem ciekawy, a powiem szczerze, nie wygooglowałem sobie tego. Plażek na Bałtyku, nie?
No pięknie, cudownie. Słuchajcie, ja to jakbym tu miała, nie wiem, leżak albo ręcznik, to mi się chyba zaczęło palać, bo jest tak ciepło. Ja nie wiem, ponad 20 stopni chyba jest.
A to na 100%, my jesteśmy w bluzach i nam jest gorąco.
Dobrze, że kurtkę jeszcze się wróciłam zostawić, ale no naprawdę w tym swetrze jest mi mega gorąco. Madi po prostu w swoim żywiole. Chyba dzisiejszy dzień to będzie się jej śnił po nocach. Szczęśliwa.
No może pobiegać.
Maria, a ty co myślisz? Po prostu cudownie, prawda?
Nie no, fajnie, fajnie.
Marzyło mi się takiego.
Jeszcze szukam takiego kempingu, kiedyś żeśmy byli tutaj na nim i nie mogę go właśnie zlokalizować. Nie wiem, czy on jest tu gdzieś właśnie z tej strony, czy gdzieś tam. Ale pamiętam, żeśmy na weekend przyjechali kiedyś do Asi siostry, ona tu była na wakacjach i właśnie chcę się tam przejść. Zobaczymy, co się zmieniło.
Ona to przynajmniej się wody z jeziora napije, ja też bym się napiła.
No powiem, że nie wzięliśmy żadnej wody. A kurczę te.
Bo ja nawet nie wiedziałam, że my tu tak sobie po prostu dojdziemy.
Boże, położyła się w wodzie, patrzcie.
<laughs>
Madi, ale dajesz zmiany normalnie.
Chłodzi się, nie? Zostaw!
Zostaw!
A patyk, dobra, patyk to może.
Dobra.
Myślałam, że jakaś ryba zdechła.
Ty uciekaj, uciekaj. Oje. <laughs> Kurde.
<laughs> Bierz go, bierz go!
Madi.
Idź po tego patyka. <laughs> A, jesteś cały skropkowany.
No całego mnie wzięła. No.
A nawet na twarzy masz trochę błota.
Tak wyglądam właśnie. Tak. Tak. No. A ta szalona patrzy się, co robi.
<laughs> Jak mnie piachem orzuciła.
No i co? I połóż się teraz, tak?
<laughs> Ona dzisiaj za kamperem będzie biegła dalej.
Tak. Madi, jak mastercampowcy zobaczą, komu wypożyczyli kampera, to ja cię.
Nie no, wyschnie, wyszczotkuję.
No wiem, że wyschnie. Wiem, że wyschnie. No dobrze, udało nam się dotrzeć do tego kempingu. Tu co kiedyś byliśmy. Tu właśnie z tej strony są domki, a z tamtej strony gdzieś stały przyczepy. Także bardzo fajnie też, bardzo fajny obiekt w ogóle. Tam jest taka altana na wprost na grilla i na ognisko. A my żeśmy wtedy mieszkali jakoś tu gdzieś w tych domkach, ale nie pamiętam. No bardzo fajny ośrodek.
Nam się tu mega podobało. Teraz oczywiście jest pusty, bo koniec sezonu, ale w lecie to tu są parcele. Na wprost, zobaczcie, słupki elektryczne, wody to chyba tu nie ma, ale słupki elektryczne są. I tu wszędzie stały przyczepy, kampery. No a tu są schody i zejście na plażę, także totalnie bliziutko.
Super miejsce, przepiękne, przecudne.
Boisko do siatkówy tu jest i tam są trybuny gdzieś, tylko nie wiem teraz, czy z prawej strony je mam? Chyba z prawej strony. Tam są trybuny, można w siatkę grać.
Jeszcze raz rzut okiem na to piękne miejsce. Jest po prostu tak cudne, że aż nie chce się stąd odjeżdżać. Mario się tu pomału będzie już teraz nawracał, wycofywał. No i będziemy ruszać w kierunku Kudowy Zdrój. Także zobaczymy, co nas tam ciekawego spotka i co tam zobaczymy. A zobaczcie, już wszystko mamy spakowane, posprzątane. No i ruszamy dalej. A tutaj koniecznie trzeba przyjechać jeszcze pewnie nie raz i nie dwa, bo kolejne piękne miejsce, które po prostu zachwyca, naprawdę zachwyca.
Kilka takich rzeczy z prowadzenia Integry. Uważam, że prowadzi się też ją dobrze, natomiast jest bardziej obszerniejsza. Trochę się nie mogę dalej przyzwyczaić do tego przodu, bo on jest taki bardzo tu, wiecie, blisko, a tu jest taki wyciągnięty. Asia, pokażę go. Jest szeroka jakby taka, można powiedzieć, panorama dookoła, te szyby jak w autobusie. Faktycznie tego miejsca tu mamy z boku nawet bardzo dużo. I tak trzeba tą jazdę, czyli no trzeba tego kampera tak kontrolować, nie? Ale powiem wam tak, kiedy tir mnie wyprzedza na przykład, to trzeba uważać, trzeba trzymać dość mocno kierownicę, bo jednak te zawirowania wiatru z tira są takie dość, dość duże, więc tu też uczulam tych, którzy będą brali sobie Integrę gdzieś tam z wypożyczalni, czy będą kupowali, że na początku no, trzeba jakby zwrócić na to uwagę i trzeba do tego przyzwyczaić się i trzeba pamiętać.
Ja się tu wtrącę, bo tak sobie jedziemy i cały czas zastanawia mnie brawura kierowców. Jedziemy tyle, ile przepisy dyktują na znakach. No przepisowo jedziemy, tak? A wyprzedzają nas non-stop samochody. Jeżeli wyprzedzają nas osobówki, to jeszcze, no poniekąd jest to dla mnie zrozumiałe, woli każdy mieć lepszy widok niż po prostu ciągnąć się za samochodem, który jest taki duży. Ale jak wyprzedzają nas notorycznie kierowcy tirów i to w takich miejscach, gdzie no kurczę, no niekoniecznie fajnie to wychodzi, no to ja mam gęsią skórkę, powiem wam szczerze.
Znaczy nie, no nie jeżdżą według zasady dużo może więcej, nie?
No to wiadomo, że to nie wszyscy, nie wsadzamy wszystkich do jednego wora, prawda, bo są i odpowiedzialni bardzo kierowcy prowadzący te duże pojazdy, no jak i trochę mniej odpowiedzialni albo w ogóle nieodpowiedzialni.
Tylko
Ale ja wam się przyznam, że takie mam jedno marzenie, to jeszcze takie od dawien, dawien, dawien dawna, ale zawsze mi się marzyło, słuchajcie, żebym mogła poprowadzić takiego tira po ulicy, po drodze. No z racji tego, że nie posiadam prawa jazdy, ani moje marzenie nie wiąże się z tym, że chciałabym po prostu zostać kierowcą tira i jeździć tym tirem tak po prostu, tylko po prostu tak raz się nim przejechać, no to wiem, że jest to mało realne i raczej nie da się go spełnić bez odpowiednich uprawnień, żeby się w ogóle poruszać takim pojazdem po drodze.
Już mam też fajny nocleg na dziko też wynaleziony. Będziemy stać też gdzieś tam te wszystkie noclegi na dziko wrzucimy w opisie wam parametry, bo uważam, że bardzo, bardzo ciekawe propozycje będą. Ale też gdzieś tam czy Hubert będzie dawał adnotację na filmiku, tak żebyście też wiedzieli, gdzie można sprawdzenie i tak bezpiecznie powiedzmy się przespać, nie?
Powiedz, Mario, jeszcze jakie wyniki osiągamy Integrą?
W sensie spalania, tak?
Tak.
Dobra, już wam mówię, 10,5 litra. Czyli jak widzicie, na tak duży samochód, który waży, no teraz pewnie z załadowaniem około 3,5 tony, 10,5 litra na 100 km wyrabiam się, także uważam, że to jest bardzo przyzwoicie.
No to chyba bardzo dobry wynik, bo niektóre z naszych samochodów, które posiadaliśmy do tej pory jako samochody osobowe, to potrafiły tyle palić, prawda?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Słuchajcie, skrzynia manualna tu jest, sześciobiegowa. Powiem wam, że na szóstce, no to wiadomo, tylko autostrada, a tak to 4. Na czwóreczce elegancko sobie radzi, po takich drogach jak teraz jedziemy. Natomiast powiedzmy, gdzieś tam jak jedziemy taką drogą szybkiego ruchu czy coś, no to piątka i mówię, jak jest fajnie, no to szóstkę się wrzucamy. Ale szóstka to jest dosłownie, żeby on sobie tylko płynął, to nie jest gdzieś tam na przyspieszanie i tak dalej. Silnik elastyczny, nawet się do biegów zaczynam przyzwyczajać już z powrotem. No i co? No ogólnie jest ok, ogólnie jest ok. No Integra 7,5 metra prawie długości, jest duża, wszechstronna, szeroka, ona chyba 2,35 ma szerokości. Także no jest gabarytowym pojazdem, ale dzięki temu jest dużo miejsca w środku, jest wszechstronna, można powiedzmy śmiało się przemieszczać, fotele bez problemu się obracają, bez żadnych składań i tak dalej, czyli tylko wajchę podnoszę, Odwracam się w stronę stolika i już siedzę za stolikiem, także pod tym względem mega.
Słuchajcie, mi tylko jednej rzeczy tutaj brakuje. Drzwi z tej strony. Nie mam tutaj drzwi i się cały czas dziwnie człowiek czuje, no bo jednak we wszystkich pojazdach, jakich do tej pory się poruszałam, to zawsze z tej strony były drzwi.
Aha, no właśnie, no pokaż to.
A tutaj ich brakuje i tak, no dzisiaj już jakoś tak troszeczkę lepiej, ale wczoraj to miałam takie dziwne uczucie, jak tutaj sobie siedziałam, ale jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. No miejsca jest po prostu tyle, że właściwie połowę Integry mamy pustą. <clears throat> Jesteśmy teraz we dwoje, później dołączy do nas reszta naszej ekipy, więc pewnie się zrobi trochę ciaśniej, ale teraz się po prostu delektujemy komfortem.
Pokaż jeszcze ten widok, bo jak jedziemy tymi terenami właśnie tu, czyli gdzieś tam powiedzmy do Kłodzka będziemy za chwilę dojeżdżać, no to cały czas są takie wąwozy, piękne właśnie te drzewa, złote, złote liście, no super.
Tak, wiemy, że się powtarzamy na ten temat któryś raz, ale po prostu no zachwyca. Jesień zachwyca kolorami, barwą, temperaturą.
No, jesteśmy już na miejscówce naszej, którą ogarnęliśmy też przez Park for Night. Tak sobie stoimy na parkingu. Też parking fajny, polecany przez innych użytkowników, więc jesteśmy w Kudowie Zdrój. I co? Asia zrobiła teraz nam tu grzane winko. I idziemy sobie na miasto. Ta miejscówka jest przy hotelu Verde Montana. O, i tam.
To jest Kudowa Zdrój naszym okiem. Przecudna miejscowość. Fajne jest to, że takie miejsca są dalej urokliwe, pomimo tego, że na przykład skończy się sezon ten letni, prawda? Maria, umiesz coś grać?
No. Na nerwach.
No to, że na nerwach, to ja wiem. Czekaj, sprawdzę, czy to w ogóle gra. O, nie gra.
Nie, no to metalowe.
Metalowe.
Ale ładnie podświetlone, fajnie wygląda. Tam jakaś wiolonczela, a tam masz tę.
No.
Tą większą gitarę.
Kontrabas chyba, nie?
Większą gitarę.
Kontrabas.
No.
Nie wiesz, że to kontrabas?
No wiem, mówię, że większa gitara, nie?
Tak sobie idziemy i właśnie sobie rozmawiamy na ten temat, że tak często niepotrzebnie kończy się... O, to nawet jakieś dźwięki wydaje. Talentu mi brak, ale jakaś nuta była. Tak sobie właśnie rozmawiamy, że niepotrzebnie czasami <clears throat> kończy się sezon kamper, przyczep z końcem wakacji, bo przecież dalej jest pięknie, dalej jest cudownie i cały czas można po prostu jeszcze podróżować. My byśmy chcieli wam w tym sezonie właśnie takim jesienno-zimowym pokazać, że to się da, bo dawniej to też mi się wydawało, że jak już przychodzi ten październik, listopad, to ja najchętniej pakowałam walizki i co było?
No fru było.
Fru. I tyle nas tu było.
A w tym roku może trochę wam pokażemy właśnie, że niekoniecznie trzeba od razu uciekać, że można się do tego fajnie przygotować, no i inaczej troszeczkę niż zawsze spędzić ten czas. Także no oglądajcie i będziemy razem to wszystko przeżywać. Zobaczymy, czy to będzie fajne, czy średnie, czy może w ogóle to będzie klapa.
Nie, myślę, że będzie okej.
U nas zawsze jest okej.
U nas zawsze jest okej, dokładnie. A, jutro jedziemy na Błędne Skały. Popatrz, masz kierunkowskaz?
Ty błędny rycerzu. <laughs>
Nie Błędny Rycerzu, tylko lecimy na Błędne Skały. Akurat nie w tamtą stronę, czyli tam, gdzie stoimy. I Szczeliniec, dobra, wielki, też jest w tamtą stronę. Także ten. No i mamy co zobaczyć jutro?
Mario już mi obiecał tyle atrakcji tutaj, słuchajcie, że chyba 3 dni tu muszę zostać.
Jeszcze Muzeum Ginących Zawodów mamy jeszcze odwiedzić.
Muzeum Zabawek.
Muzeum Zabawek i jest fajny skansen w tych terenach, więc też chcemy go zobaczyć, tak? Ale mówię, fajnie już jest oświetlone w ogóle wszystko. Już taki fajny nastrój się zrobił, już zobaczcie, palą się piecyki na zewnątrz, gazowe, także ja uwielbiam te klimaty już.
Słuchajcie, zastanawiamy się właśnie nad konkursem dla was. Nagrodę mamy, ale nie mamy jeszcze pytania na konkurs.
Nie mamy pomysłu. To...
Mario się denerwuje, bo go Madi szarpie we wszystkie strony.
Nie, nie. Tylko ja wam powiem tak, Instagram działa na bieżąco, a YouTube pójdzie za tydzień, więc nie wiem, jak to zrobimy.
<laughs> No to we vlogu to będzie później, a Instagram to Instagram.
Musimy to przemyśleć. No. A Instagram to Instagram, dokładnie. Czyli trzeba polubić Instagrama. Kto jeszcze nie lubi Instagrama, to trzeba go na pewno polubić i to bardzo szybko, bo tam jest na bieżąco. A YouTube jest z delikatnym, naprawdę delikatnym opóźnieniem, ale jest, ale jest.
Mario wypił wino, to zobaczcie, kto kogo prowadzi. <laughs> Tak naprawdę,
Nie, nie wypiłem. Ja sobie dopiero tak piję winko.
nie no, żartuję, tak naprawdę to nasza Madi jest niereformowalna. Tyle, żeśmy ją dzisiaj wyhasali, wybiegali, ona się zregenerowała i po prostu marzy o tym, żeby ją puścić ze smyczy, żeby znowu mogła gdzieś pobiegać.
Tak.
No niestety, tym razem może już tylko o tym pomarzyć.
Tak, z Nysy, słuchajcie, do Kudowy to jest takie 1,5 godziny jazdy. Laska się wyspała, normalnie wyłożona była w kamperze. Wyłożona była w kamperze, wyspała się i nagle teraz, tak, nowe życie.
Nowe życie w nią wstąpiło. No ale chcemy ją nauczyć, że po prostu w momencie, kiedy idziemy chodnikiem czy tak dalej, no to, że ma iść wtedy grzecznie przy nodze. No ale to by trzeba było najpierw nas nauczyć konsekwencji.
No ale nie, bo to jest tak, ktoś przechodzi, a Mati tak, pogłasz mnie, pogłasz mnie, proszę, pogłasz mnie. No i te ludzie tak podchodzą. Możemy pogłaskać? No możecie, no pogłaskajcie. No i ona tak do następnego, do następnego, wiecie, no youtuberka.
<laughs> Nie youtuberka, tylko Golden Retriever.
Haha, no tak.